Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was filmik, w którym opowiem Wam troszeczkę o moich pierwszych wrażeniach na temat liceum. Opowiem Wam troszeczkę o mojej klasie, o nauczycielach, o ludziach w liceum, o wszystkich klasach, o tym, jak wygląda ogólnie moja szkoła. I na początku tylko chciałabym zaznaczyć, że mm, ja tutaj mówię o moim liceum i bardzo prawdopodobne, że będę porównywać wszystko do mojej podstawówki starej, więc ogólnie nie, jeżeli jesteście już w liceum, to nie obiecuję, że tak będzie, że tak jest w waszym liceum, a jeżeli będziecie szli na przykład za rok do, wasz, do liceum, to też nie obiecuję, że za rok w waszym liceum tak będzie. Jeżeli pójdziecie do mojego <laughs> liceum, to pewnie tak będzie, ale po prostu nie chcę za każdym razem zaznaczać, że w moim liceum to jest tak, a w mojej starej podstawówce to jest tak, więc na początku zaznaczam, że właśnie tak ja to będę mówić, więc nie mów, nie piszcie w komentarzu, wcale tak nie ma, coś tam, coś tam, bo może w waszym liceum tak nie ma, może w waszej podstawówce tak nie było, w moim liceum tak jest i w mojej starej podstawówce tak było. To są moje wrażenia. Podkreślam tutaj słowo moje. Na samym początku opowiem wam troszeczkę o mojej klasie, bo moja klasa jest troszeczkę nietypowa, jakby nie powiedzieć, że bardzo nietypowa. Ponieważ ja jestem, moi drodzy, w pięcioletnim liceum. Ja jestem w liceum po podstawówce, jakby ktoś nie wiedział, i normalnie powinna mieć czteroletnie liceum, ale ja jestem w liceum pięcioletnim. Jest bowiem coś takiego jak klasa zero. Nie jest ona w każdym liceum, nie jest ona w każdym mieście, jest z tego co wiem w większych miastach i zazwyczaj jest w trzech albo czterech szkołach, które są właśnie dwujęzyczne. Ja w moim mieście, który, które jest duże, jest ta klasa chyba w trzech albo w czterech liceach. Na czym to polega? Macie klasę zero, której intensywnie uczycie się języka. W moim przypadku jest to właśnie francuski. I wasz plan wygląda tak, że macie osiemnaście godzin tygodniowo francuskiego, dwa, dwie godziny tygodniowo matematyki, dwie godziny tygodniowo polskiego, trzy godziny W F u, godzinę wychowawczą i jedną godzinę angielskiego. I to są wszystkie przedmioty, jakie macie. Nie macie żadnej biologii, historii, geografii, fizyki i innych takich. No i po tej klasie zerowej, w której jestem teraz, idziemy do czteroletniego zwykłego liceum. W sensie zostajemy w tym liceum jak chcemy, jak nie chcemy, to możemy zmienić, ale to wtedy troszeczkę rok jest na marne.
Ale jesteśmy potem cztery lata w klasie dwujęzycznej z rozszerzonym francuskim i z rozszerzonym angielskim. Francuski wtedy będzie jakby tym ważniejszym językiem, ale angielski również będzie rozszerzony. E, można, nie trzeba, ale jakby mamy do moż- możliwość pisania francuskiej matury i na koniec takiej klasy dostajemy zaświadczenie o tym, że byliśmy w takiej klasie, więc to nam na przykład, jeżeli ktoś chce wyjechać do Francji na studia i poszukać tam pracy potem, to to nam będzie ułatwiało po prostu zdobycie tej pracy, jako że jesteśmy obcokrajowcami, w sensie będziemy obcokrajowcami w tej Francji, to będziemy mieć takie zaświadczenie, że umiemy bardzo dobrze francuski i wiecie. Dobra, przechodzimy dalej, czyli teraz opowiem Wam troszeczkę o moim liceum, o tym, jak to wygląda. Po pierwsze, ja tutaj nie do końca mogę aż tak dużo wrażeń na temat na przykład kontaktów międzyklasowych, bo moje liceum jest podzielone na dwa budynki. W jednym budynku są e, trzecie liceum i pierwsze klasy po gimnazjum, a w tym budynku, w którym ja jestem, są pierwsze po podstawówce i drugie liceum. Więc jesteśmy tak podzieleni, więc na przykład nie mogę Wam powiedzieć, jak trzecie klasy reagują na pierwszaków, tylko mogę Wam powiedzieć, jak drugie klasy reagują na pierwszaków, a mogę Wam od razu powiedzieć, że ja nie zauważyłam, żeby reagowali jakkolwiek. Poza tym zobaczyłam, że w tym moim liceum jest naprawdę dużo takich fajnych działalności, jakieś dni, w sensie z tego, co na razie słyszałam, bo jest początek roku, więc trudno na razie mi to określić, ale wiecie, dni tematyczne, na przykład będziemy mieć takie własne licealne wybory, w sensie, że będziemy mogli zagłosować na wtedy, kiedy są normalnie wybory w naszym kraju, czyli za niedługo, będziemy mogli, będziemy mieć wybory w naszej szkole i to będzie coś takiego jak zwykłe wybory. Będziemy mogli głosować na partie polityczne, które faktycznie startują w tych zwykłych wyborach. Oczywiście to nie będzie potem uznawane, no bo, no bo nie mamy osiemnastu lat, przynajmniej nie wszyscy, ale to będą takie licealne wybory i po prostu potem będzie jak nasze liceum by zagłosowało, więc to jest mega fajne. I to w sumie tyle, co chciałam powiedzieć o moim liceum na razie jeszcze. Właśnie ten rok szkolny nie do końca się zaczął, wiecie, jeszcze nie zaczęły się zajęcia pozalekcyjne, na razie coś tam tylko słyszeliśmy, więc nic więcej nie będę mówić, po prostu nie wiem co. Kolejna rzecz, o której chcę powiedzieć, to oczywiście moja klasa. Z tego, co zauważyłam, coś, co pierwsze wdało mi się w oczy i myślę, że jest tak w każdej klasie, to grupki, które się utworzyły na samym początku roku i które na razie przetrwały do dziś. Myślałam, że to bardziej się zmiesza w trakcie roku, ale one nadal przetrwały do dziś. To mnie troszeczkę dziwi, ale, ale myślę, że jeszcze przez te pięć lat, przez które będziemy w większości pewnie razem, chyba że ktoś tam zmieni szkołę, no to to się mocno przemiesza, według mnie. Kolejna rzecz to chłopacy. Wszyscy zawsze mówią, że chłopacy w liceum są bardziej dojrzalsi i tak dalej, i tak dalej.
A ja zawsze miałam wątpliwości, bo przecież ósma kla- ósmą klasę i pierwszą liceum dzielą tylko dwa miesiące. To nie jest tak, że nagle chłopacy po prostu magicznie dojrzewają przez te dwa miesiące. Ale faktycznie tak jest. Może ja miałam dziwną klasę w podstawówce, ale u mnie w starej klasie było straszne podzielenie jakby na chłopaków i dziewczyny. Rzadko kiedy się zdarzało, że jakaś dziewczyna gadała z chłopakiem. A teraz mam naprawdę fajnych chłopaków w klasie, którzy normalnie, z którymi normalnie możecie pogadać yy, jako dziewczyna, chłopak, chłopak, dziewczyna, wiecie o co chodzi. I nie ma w tym nic dziwnego, więc to jest super. Kolejna rzecz to to, że zgadzają się na wszystko praktycznie. Wiecie, można tam przyjść w mocnym makijażu, mocno pomalowanych ustach, yy, oczach i tak dalej. I nic na to nie powiedzą. Można przyjść z szponami i nadal nic na tym nie powiedzą. Też według mnie podejście na W F jest bardzo fajne, bo myślałam sobie, że na W F, no to jak będę miała jakieś dłuższe paznokcie, no to przecież babka mnie zabije. Ale ona ma tak, że nawet żartowała z nami, że jak chcemy te długie paznokcie, to spoko, ale ona po prostu nie będzie potem odpowiadała za to, że nam się złamią i jakby nie, jedyne co jest dla niej ważne, to to, żebyśmy przez te paznokcie nie markowały w jakiejś grze yy, i tak dalej, więc to też jest super podejście według mnie. No i to by było już w sumie na tyle, co chciałam powiedzieć. Większość yy, czasu zajęło mi gadanie o mojej klasie, ale uważam to, że yy, uważam po prostu to za dosyć ciekawy temat, bo nie każdy wie, że coś takiego w ogóle istnieje. Yy, przynajmniej z moich tam obserwacji, jak opowiadałam jakimś znajomym o mojej klasie, no to wszyscy mieli jak co? <laughs> Więc tak, taka ciekawostka. Mam zamiar tak pod koniec pierwszego roku liceum, albo nawet na początku drugiej, pierwszej klasy, ale jakby drugiej, wiecie co chodzi, nagrać filmik właśnie, w którym będę oglądać ten filmik i będę wam mówić, co się zmieniło, a co się nie zmieniło, czy nadal moje wrażenia są takie same, czy może gdzieś tam jakaś zmiana naszła, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, give me thumbs up, czyli dajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał i napiszcie mi na dole w komentarzu, w jakiej wy klasie jesteście. Pa!